Nie zauważyłem was. Witajcie w moim kanale Wojan 3D. Dzisiaj będziemy sobie nagrywać gazetkę. Tutaj jest ludzik, karta. Teraz z tyłu, może to nagram, ale nie wiem. No. I zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. No i nie będę przedłużał. Zapraszam do oglądania. Dobra, bierzemy swoje nożyczki do ręki. Będę obcinał. Ciapu, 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 ciapu. Wow, spada. Już nie? Już odpakowuję. O, okej. To tu, to tam. Dobra. Gazetka tam. Karta tu. Zabieramy się za ludzika. Dobra, jak to się otwiera tutaj? Okej. Dobra. Tu dużo elementów też tam jeszcze jest. Nie, chyba nie. Okej, tutaj. Dobra, teraz składamy ludzika. Jest tutaj taki jakby stary ma coś tutaj, takie jakby narzędzia. Tutaj ma jakiś pasek albo coś. Dobra. Miał ręce. Teraz jego nogi. O, tutaj ma taką swoją nogę, a tutaj ma taką piracką jakby nogę. Dobra, teraz jego głowa. O, fajnie dość wygląda. Ma taką, a tylko ma taką. Ale to chyba nie tak się robiło, to trzeba tak. O, fajny nawet strój. Widać, że fajny strój jest. Dobra, teraz go zakładamy. Główkę już widzieliście. I tak on teraz wygląda. Fajnie, spoko wygląda. Teraz jego kapelusz też fajnie wygląda, podoba mi się. Dobra, teraz jego narzędzie. <clears throat> Dobra, pyk. Teraz do ręki. I tak oto wygląda ludzik. Bardzo fajnie. Fajny jest zrobiony w ogóle. Dobra, teraz zajmujemy się z kartą. Tak wygląda ta karta.
Z Lego Ninjago. Ma moc 103, bardzo mocna. Uderzenie 93. Wir 100. A tutaj mamy jakieś chyba obronienie 950. No, i to jest taka karta. Dobra, teraz popatrzymy sobie. Nie będę nic rozwiązywał, tylko możecie sobie popatrzeć, co to jest do robienia. No, przygodówka. O, plakat Zejna. Tutaj to, znowu przygodówka. O, kol. A i właśnie miałem wam powiedzieć, że powiedzcie, kto wam się, napiszcie w komentarzach, który wam się podoba ludzik z Lego Ninjago. Tutaj są rysunki. Ten albo Kai, Jay, Lloyd, albo Mia. Bo to są wszystkie, które zapamiętałem. A, jeszcze Kai. No i napiszcie w komentarzach ten, który wam się podoba. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.